Tu jest 1, 2, 3, 4. Ile tam było potrzebne? 5, 6. Czekajcie, to było tak. Na środku skóra. No. Ale faza to mogę mieć po prostu sobie tak w ekwipunku gdziekolwiek? Nie. Czekajcie, jeśli to ubiorę. To tu. Nie mówcie, że ja to wszędzie mogę sobie założyć. Czekajcie. Nie, dobra, ubierzmy tutaj. Nie, to nic nie daje tutaj. Tu? Też nie. To chyba muszę trzymać gdzieś sobie tutaj, o. Ale faza. Fajne to jest. Dobra, zobaczymy. Wiecie co? Jednak podejrzewam, że to chyba... Ale ja chcę zobaczyć, co będzie. Dobra, patrzymy, co będzie w tamtej skrzynce. Mamy tarczę, lecimy na hardcora. Czemu tym? Lecimy, lecimy, nie, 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 nie. O, o. Nie, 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 nie. To jest masakra. Czemu ja jedzenie sobie wyrzuciłem? Co to jest? Co z tym się robi? Co ja mam z tym zrobić? Dobra, co tu? O! Idzie szkielet. Masz zenchantowany łuk. Czekajcie, muszę coś tutaj schować. Co ja tu mogę schować? To. To. Po co mi to? Tego nie chcę, tego nie chcę. To nie wiem, co to jest. Czekajcie, ten kamień zostawię. To śnieżki. To mogę schować. O, o.
Nie to! Czekaj, dawaj, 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 dawaj. Gin, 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 gin. O, o. Gin. Wiecie co, ja mam tego dosyć. Ja stąd idę, ja jestem za słaby jednak. Jeszcze żeby tutaj... Nie chcę zginąć w pierwszym odcinku. Znaczy w drugim. To idziemy szukać jakichś fajnych terenów. Wiecie co, to ja jednak... Zostawmy już tą zimę. Zwiedziliśmy trochę, idziemy dalej. Szczerze nie wiem, czy długi będzie ten odcinek, więc ja najwyżej to sobie będę nagrywał, tylko go podzielę na party. Podzielę go na jakieś części, jeśli to już będzie w drugiej części, to dam jakąś wiadomość we wcześniejszej. Czekaj, no to szukamy czegoś, jakiś fajny... Coś fajnego, nie wiem jak wam to opisać, ja po prostu to zobaczę i powiem, że to jest fajne. Co to jest? Sztuka współczesna. Tak, idziemy dalej. No bez kitu, nie wiem co to. To jest pewno takich budowli, które nie wiem, czy one ozdabiają tylko nasz świat, czy po prostu coś znaczą. Lecimy. Dżungla? Nie, w dżungli. Czekajcie, może na mapie spójrzmy, w którą stronę idźmy. Albo... Co to? Ej! Co się stało? Też taka była zwiacha, że aż mi tak cofło tą? Redstone. Nie chcę redstone'a. O! To, co daje jedzenie. Albo tylko pozbieramy to. Nawet nie wiem, czy to można jeść, bo jeszcze tego nie jadłem. Lecimy dalej. Lecimy z tarczą przez świat. Jak wytraczę całe, to co? To nic. Dobra, to idziemy w tamtą stronę. Tutaj tak na dół. I lecimy, zobaczymy, co nas ciekawego spotka. Jeśli nie będzie nic ciekawego, to ja po prostu zrobię jakieś przyspieszenie, jak idę. Będę zwalniał w takich różnych miejscach, żebyście po prostu... Ej, ścinka. Żebyście po prostu widzieli to wszystko, co ja tutaj robię, a i tak nic pewnie nie będę gadał. Więc nie wiem, jak to będzie. Ja będę gadał, jeśli nic nie będzie ciekawego, aż... Wow. Co to jest? Nie, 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 nie. Gin, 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 spawnerze.
Co ja nie chcę? Po co mi to? Po co mi to? To wezmę, tego nie chcę. A nie wiem, dobra, bierzcie to. Po co mi... Co mi jeszcze? To mam dirta. A dobra, i tak pewnie tego znajdę jeszcze. Kwiatka nie chcę. Dobra, uciekamy. O nie, deszcz jeszcze pada. Taka masakra, to w ogóle mi teraz zetnie komputer. Mimo że się świat będzie renderował, to jeszcze deszcz pada. Dobra, uciekamy przed tym deszczem. Co tu będzie? Coś przede mną, jakaś budowla jest. Co to, burza? O, o. Nie fajnie, creeper mnie goni. O, o, jeszcze snajper jakiś. Uciekamy? Co to jest? Jakiś kawałek żelazo. Jak żelaza można nie zebrać? Dobra, lecimy dalej. Szukam jakiegoś... <gasps> Ile węgla? A czemu ty masz zbroję? W dodatku enchantowaną. Oddaj. Oddaj. Nie chcę tego. Oddaj mi zbroję. Dobra. Wykopiemy trochę węgla. Węgiel zawsze się przyda. Nie no, trzeba gdzieś założyć dom. Swoją chatkę. Żeby później móc ruszać na różne wyprawy. Ale mnie denerwuje ten deszcz. Czekajcie, przyciszę trochę. To tak, musimy teraz poszukać dom. Później jakieś diamenty znaleźć. Przyodziać się w diamenty i zaczniemy zabawę, bo... Skąd ty do mnie strzelasz? Gdzie ty jesteś? Tutaj, spadaj. Dobra, już nie chcę. Głupi szkielet. Dobra, lecimy. Ciągle mówię, dobra, lecimy. I tak wielkie nic pewnie znajdziemy. O, coś się renderuje ciekawego. Co to tam jest? Co to za kolorowe drzewka? O, creeper. Nie! Łop! Nad kanionem przeskoczyłem. Czemu on ma złotą zbroję? Ej! Ja się tak nie bawię. Ja mam skórzaną z butami, tylko tymi, nie diamentowymi. Z butami ironowymi, no. No i co, ale fajne.
Ale faza. O, są kolorowe drzewka jakieś. Ale ja potrzebuję nie kolorowych drzewek, tylko jakiegoś fajnie ukształtowanego terenu, o tak. Ja lubię albo się budować w górach, albo w jakichś równinach. Jakie różowe drzewo! Wow! To skoczymy, czy nie? Skok wiary. Wow, to bardziej było takie spadnięcie. Jakie fajne drzewo. Co to jest w ogóle? Tym można rzucać chyba, nie? Ej, co jest? To po prostu mocniejszy atak jest. Za ile go uderzyłem? Za 10? Czekaj. Za 8. A tak normalnie? Dajcie mi jakiegoś coś. Tylko nie dawajcie mi szkiel zombie. Może być. Chodź, zombie. Czemu on jest taki szybki? Spadaj! Czemu on był taki szybki? Czy mi się tylko zdawało? Nieważne, ale czemu wszędzie śnieg? Ej. Proszę, czemu wszędzie śnieg? Wytłumaczcie mi to. Co to jest? Nie! Uciekamy, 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 uciekamy! Uciekamy, co to spadło? Snajper jakiś. Uciekamy, nie, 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 creeper! Dobra, lecimy. Tu jest tak nawet. Nie, no tutaj nie. Idziemy dalej gdzieś. Czemu ja w ogóle z tym chodzę? Mój mieczyk wezmę. O, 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 jest żelazo. Nic mnie nie śledzi. Dobra, bierzemy żelazo i lecimy w dalszą podróż. Co jednak wolę podróżować za dnia. Jakoś o wiele lepiej. Czasami fajnie się chodzi w nocy, ale nie teraz, jak są wszędzie potwory, które chcą mnie zabić. Czekamy?
Dobra, lecimy, lecimy. Jestem ciekawy, czy jest coś takiego jak Dead Point. Fajnie by było, ale nie wiem, nie chcę się na razie przekonywać. Pewnie umrę nie raz, to się przekonam. Co to jest, dżungla? Co to jest tam dalej, dżungla, czy nie? Gdzie ten koń? Czekajcie, co to jest? Dżungla chyba jakaś. W ogóle jak my świat odkryliśmy, takie dziwnie trochę. Co tu się zaczynają te góry? To jest dżungla. Tu jest jakiś las. Szczerze? Że tutaj? Tutaj byśmy poszli taką jakąś... Wiecie co, teraz trochę żałuję, że tutaj poszedłem. Wiecie co, idziemy chyba tutaj. Czekaj, zaznaczył mi się? Zaznaczył mi się. Gdzie on jest? Nie. Gdzie my możemy iść? Nie chcę przez dżunglę. Ja chcę tutaj. A da się jakoś? Nie, nie da się teleportować. Ty. Tylko zaznaczyłem, już mi się ten. A idziemy w tamtą stronę. Co? To ja tutaj zrobię... Na pewno tutaj zrobię teraz przyspieszenie, jak biegnę. I puszczę jakąś muzyczkę w tle, bo to po prostu będzie masakra, jak znowu będę wracał. Żeby nie było, że coś A! Żeby nie było, że coś przegapiliście, to ja włączę jakąś muzyczkę. I muzyczkę macie teraz.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Tak. Trochę szedłem, nie powiem. Praktycznie to, co szedłem, to nagrywałem 2 dni. Ale ujdzie. Tak, znalazłem. Doszedłem w to miejsce. Tam jest... Czekaj, tam czy... Nie, tamto, to jest to miejsce, co jest tutaj zaznaczone na górze na mapie. I tak, tutaj pokazuję wam, że tutaj postanowiłem, że chyba swój domek, bazę, nie wiem, to będzie takie jakby wrzucone w górę. No, po prostu takie wepchnięte, tak fajnie to pewnie będzie wyglądać. I tak, to ogólnie będzie, no, w tym odcinku wszystko, już jakoś nie mam więcej pomysłów na dzisiaj, a nie chcę tylko zbędnie przedłużać. Dlatego jeszcze, o, patrzcie, tam było na filmie mam diamentową zbroję z Projectile Protection 2. Między innymi wypadła mi z tego zombiego, co tam widzieliście moją walkę tam i t, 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 i t, p, i t, d. Tam walka wszystko było, żeby nie było, że szczytowałem, to jest. No. To jest paskudztwo, o tym wam opowiem w kolejnym odcinku. Prawie tam zginąłem. I tak. Tak, tu będzie domek. Tutaj będziemy się osiedlać. Jak zdobędziemy jakieś lepsze rzeczy, musimy to zdobyć. Nie ma cholery, podbiję ten Battle Tower. Z jakiego daleka mi tego ptaszka złapało, ja pierniczę. Czekajcie. Krowę mi złapie, czy nie? Nie, nie złapie mi krowy za daleko. No dobra, nieważne. A tego ptaszka? Tak złapie. Nieważne. Dobra, nieważne, tak sobie sprawdzam. To tak, to tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobał, ocencie, dajcie łapkę w górę, skomentujcie, subskrybujcie, róbcie co chcecie, tylko po prostu pokażcie, że ten odcinek jakoś wam się spodobał. W następnym odcinku podejrzewam, że będziemy tutaj się budować. Możliwe, że będę tutaj kopał, robił, nie wiem, przyspieszenia, timelapsy, jakieś pioseneczki jak w tym odcinku. To się pomyśli. Znaczy ja pomyślę jak podczas nagrywania. No. Czekajcie, chcę... Nie, myślałem, że on będzie... On nie rusza skrzydłami jak lata. On w ogóle się nie ten... On w ogóle się nie rusza jak lata. W sensie... A nie rusza jakoś skrzydłami, już myślałem. Nieważne. No dobra, to tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami. Bez przedłużania. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No to widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.